Witam was bardzo. Z tej strony rzetelnym okiem Rocha Rupar. Dzisiaj byłem w McDonaldzie niemieckim e, w, Stras, w Stralsund.
Roxanne.
E, Stralsund. I kupiłem sobie tak, kupiłem, e, kupiłem e, Mac, McChicken, McChicken, all is very fresh, all is very good. Pommes frites und Sprite. Do not touch my Sprite.
Dasz gryza?
Em, Chciałem spróbować McChicken, ponieważ McChicken to jest moja ulubiona kanapka w Polsce. Ja jej zawsze, zawsze ją lubię bardzo. Aczkolwiek to jest bardzo kosztowna, bo zakosztowała mnie 8 euro. A w Polsce kosztuje mnie cały zestaw.
Co?
Ile?
8 euro mi cały zestaw kosztował.
A paczka jest stary.
What the fuck?
E, a w Polsce zestaw kosztuje
Cztery płacimy będzie.
Już nie pamiętam.
mnie 14 zł. Dobrze.
Domyślam się.
Zacznijmy od Mac McChicken, bo jak się najem frytkami, to potem nie będę mógł tego zeżreć. Gdzie jest moja maseczka w ogóle? Gdzie ja ją dałem? Nie wiem, gdzie, gdzie ja dałem?
Ty się nie martw, jest.
Pod, pod twoim zestawem.
To wygląda jak chicker, po prostu jak chicker. Oni sprzedają po prostu...
To jest dla ciebie 8 euro? To jest 8 euro?
Nie. Muszę mój talerz rozłożyć.
Roch Rupar jak księżniczka. Prawdziwa królowa. A kto tu jest je- jeszcze z nami?
No ogólnie muszę powiedzieć, że mi smakuje.
Mhm.
Aczkolwiek kotlet w Polsce wygląda bardziej apetycznie moim zdaniem.
Tak twierdzisz?
Tak twierdzę.
Nagrywać dalej?
Mhm.
Jakieś? Całą konsumpcję?
Roch, kiedy pora na degustację na moją? Twojej kanapki.
A twoją degustację?
Moją degustację twojej kanapki.
No nie wiem.
To brzmi jak zaproszenie. Hej, mogę zdegustować swoją kanapkę?
Tak, to jest właśnie to tak, taka prośba. O to cię proszę, Roch.
Hej, często tu bywasz?
Ogólnie McDonald's w Świnoujściu to mój drugi dom jest.
Nie, pytam poważnie, Roch.
Co?
No, on się rozkoszył teraz.
Możesz spróbować kanapki. Ty powiedz coś o kanapce.
Teraz wrażenia Natalki.
Dziękuję.
Przeżuj na początku, przemyśl.
Będziesz gotowa na wypowiedź, to...
Daj jej czas.
Już pokażę jak ona myśli, jak ona nam to powiedział.
Nie, dobre, naprawdę dobre.
Ale?
Jednak myślę, że za taka ilość i cena nie, nie odpowiadają sobie.
No nie wiem, no to.
Mhm. Rozumiem.
W ogóle. Nic.
W ogóle. Ale frytki są bardzo dobre.
Kompletnie. No.
Mhm, to jest przepyszne.
No tak samo jakby to powiedziała ta. E, jak ona ma, e, ta wegańska. No ta, co ma zestaw maty komentowała.
A, Maja Staszko?
Tak, ma Staszko. Frytki dobre.
Matcha latte? Cześć.
Ale to jest w ogóle danie polskie, to jest kanapka z, z tym, z kotletem z, z wczoraj, albo z obiadu.
Ze schabowym.
Jak mam być szczery, to wolałbym kanapkę z pieprzu
Backroomsy jakieś.
Duchy?
do, do obiadu.
Backroomsy jakieś.
Mhm, backroomsy.
I w ogóle kanapka z
Pijany pociąg.
Hajs za wróćcie.
I really like, I really like this, this meal.
Ej, zobaczcie, tu jest jakby jezioro i na środku jest taka y, platforma, na którym jest jeden y,
Do you like this? Do you like this salad?
I paid for everything, so I will eat everything.
fotel.
Even the paper?
Ale to jest sprytne.
Even the paper.
Trudno nam będzie wszystko robić. Sami stypiarze zostaną. Na przykład ci, którzy to teraz oglądają.
Nowe pokolenie będzie. Może będzie jakiś zadymiarz. Musicie zapracować na nich.
Dlaczego ty zjadłeś moje frytki? Max, nie jest mój frytek.
Nie wiem, kurczę.
A tu mam jeszcze frytki, to Natalia. Ja majo. No.
A co teraz? Co, co ja mam zrobić teraz?
Ma majonez. I nagrywasz cały czas?
Tak.
Bardzo dobrze. No, co za moje frytki?
To się nagrywa już piąta minuta teraz.
Bardzo dobrze.
<laughs> Pięknie się patrzysz w samą kamerę. Niesamowite. Jeszcze masz tutaj trochę majonezu.
O.
One frit is very good.
Wszystko było dobre. Nawet tory były dobre.
Wszystko było dobre.
Nawet podwozie.
Podwozie też.
Dlaczego wszyscy jedzą za moje, piją za moje? To ja jestem...
Bo nam
To ja, to ja
No bo
zasponsorowałeś pewne rzeczy.
jestem Izabelą Kisioskorową, która żre za darmo od Niemców.
całe, całe...
A ty?
No ale całe życie już za darmo, to pierwszy raz.
No kurde, wczoraj ci postawili wszystko. To dzisiaj bądź łaskawy i ty nam coś daj.
Dobrze. Zgadzam się na to.
Nagrywaj, na nie życzę. Nie za to ci płacę za darmo.
Jak chcę to porównać zdjęcie symboliczne z prawdą.
Kłamstwo to jest.
To jest wielkie kłamstwo.
Nieprawda. Trochę jest bardziej pomarańczowy.
Dlaczego Sprite w maku?
Trochę jest.
Ja nie lubię coli.
Ale Nestea jest, Ice
Kontrowersja.
Ale bo Max, bo zaraz nie będę ja miał co pić.
Ma.
No i wziął i zabrał.
No i wziąłem, no i nie będzie.
Chciałbyś.
A wiecie, że Roch kiedyś bardzo lubił dżem z pomidorów?
No.
Mm.
A teraz się nawrócił na majonez.
No, ja majonez bardzo, majo, my favorite.
Zmieni.
A musztardę lubicie, panowie?
Nie.
Średnio.
Ja lubię musztardę czasami.
Znaczy ja lubię jak dadzą jakąś taką łagodną, która ma smak, a nie jest po prostu kwaśna.
No tak. Gorczycę czuć.
Czy co? Ziarko gorczycy.
Gorczyca. Gorczyca.
Ale powiem wam tak.
Dziady trzy referencje.
Mm,
Dwa?
Dwa? Dwa.
ten McDonald's ma opakowania, które były w Polsce
Cztery?
Kto wie?
2-3 lata temu.
Mhm. Czyli są...
Nasz McDonald's jest bardziej mm, nowoczesny.
Nowoczesny jest, tak? Jest bardziej uprzemysłowiony, tak po prostu.
Nowoczesny jest.
Ale wszystko w tych Niemczech jest takie stare po prostu. Jakby oni zanim coś wprowadzą, to...
No mają za- za- zacofanie technologiczne.
No straszne.
Widać, że to jest taki kraj trochę niższy, niższego stopnia niż nasz.
Znaczy no po prostu boją się wszystkiego, boją się petard. Kiedyś to Niemiec strzelał z V2, a teraz to boi się petard.
Niemcy kiedyś... No właśnie.
No.
Niemiec kiedyś czekał na pociągi, a teraz...
Tak.
Teraz się nie boi.
Teraz jeździ.
Kiedyś to robił te eksperymenty i tak dalej, a teraz to boją się p- wprowadzić płatność kartą.
No. Teraz to nawet nam nie, da, nie, da, nie dają...
I elektrycznego biletu.
I nie, pod, nie sprzedano ci gałki loda,
No tak, tak.
Nie.
jeśli chcesz zapłacić kartą.
Naprawdę?
No.
No tak.
Tak.
Czemu?
Albo a, a jak jesteś w e, Biergarten, to nie sprzedają ci tego e, piwa, jak zapłacisz im pieniędzmi zwykłymi, tylko musisz kartą.
No bo są zacofani strasznie, wiecie.
Dobra, bo tu Rocha muszę nagrywać.
A moja siostra pracuje w kasie i mówiła, że jeżeli ktoś, ktoś pyta, czy można zapłacić kartą i ona mu
Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem skonsumować.
To trzeba powiedzieć.
powie, że tak, to się normalnie duszą ze szczęścia. Normalnie mają takie naprawdę?
I jestem tak szczęśliwy, że to był posiłek, który dzisiaj spożyłem.
Serio? Można płacić kartą tutaj? No to było nie wiem coś dziwnego. A jak wpisują PIN, to tak.
W Polsce też spożyję taki.
Gdybym miała tam, wiesz, zajrzeć i ukraść kartę.
I y, bardzo w ogóle lubię McDonalda i ja wam polecam wszystkim McDonalda.
No ale ty o, o samym pinie nic nie zrobisz przecież.
McDonald to jest po prostu coś, gdzie ja
Nie.
Albo każą dzieciom w ogóle odwracać wzrok.
wchodzę i ja wiem, że ja chcę jeść te produkty. To jest po prostu jak Apple dla e, Little.
I tak.
J- jaką wiadomość chcesz przekazać nowemu młodemu pokoleniu rozwijających się ludzi?
Następny.
Mm, ja chciałbym w ogóle powiedzieć wam tak. Uczcie się języków. Bierzcie wszystko, co wam dają za darmo. I korzystajcie z życia.
Wstyd to nie jest nic dobrego.
Pa, pozdra, pozdrawiam czujnym okiem Izabeli Kisio-Skorupy.